Będę może dosadny, ale boję się, że wielu ludzi, którzy deklarują się jako wierzący, głoszą innym okrojoną, dobrą nowinę o bilecie do nieba, która koncentruje się wyłącznie na korzyściach dla człowieka, a nie dobrą nowinę, jaką Bóg ma dla człowieka od początku, w której chodzi przede wszystkim o Boga, a nie o człowieka, gdzie Bóg jest w centrum, a nie człowiek. Dobra nowina, jaką głosił Jezus i potem jego apostołowie, jest o Królestwie Bożym i o jego Królu Jezusie. Boże stworzenie nie jest teraz rządzone w sposób zaplanowany przez Boga. Ludzie nie oddają chwały Bogu. Ludzie nie służą Bogu jako królowi. To jest kosmiczna katastrofa spowodowana przez upadek człowieka i upadek narodów. Tylko Królestwo Boże przywraca wszystko do zaplanowanego stanu. A objawienie Jana jest właśnie o nadejściu tego Królestwa Bożego i opisuje ostateczny upadek królestwa szatana, aby Królestwo Boże mogło przyjść. Ale nowe narodzenie z Ducha Świętego przez wiarę w Jezusa nie jest celem samym w sobie, nie jest głównie po to, żeby dać korzyść człowiekowi. Jest środkiem do uczynienia z człowieka sługi Boga i aby człowiek mógł współrządzić Królestwem Jezusa, o czym objawienie Jana mówi tyle razy, a co było pierwotnym celem Boga opisanym na pierwszych kartach Biblii. Pozwól, że jeszcze raz powtórzę. Dobrą nowiną jest plan powrotu do właściwego funkcjonowania całego stworzenia. Powrotu do oddawania czci wyłącznie Stwórcy i służenia prawdziwemu Królowi. Dobrą nowiną jest rychły upadek królestwa szatana i zastąpienie go Królestwem Boga. To jest Ewangelia wieczna, to jest pełna nadzieja, jaką daje Bóg.